Wszyscy Cię znamy z Twojej działalności jako ratownika medycznego i, i fundacji na, na, na froncie ukraińskim. Wiadomo, że mm, poza tym sprzętem, który wykorzystujecie do ratowania życia i zdrowia, no coś musicie na siebie wkładać i, i gdzieś ten sprzęt też w czymś móc przenosić. I powiedz y, z Twojego doświadczenia, co najlepiej się sprawdza właśnie e, w takich działaniach na, na froncie, jeżeli chodzi o umundurowanie, wyposażenie indywidualne.
Jako medyk pola walki, będąc na polu walki, muszę wychodzić bardzo mocno ze strefy komfortu. E, tak jak ze strefy komfortu wychodzą ci, których my tam bezpośrednio w okopach ratujemy. W związku z tym nie możemy tutaj mówić o e, sprzęcie, czy to sprzęcie elektronicznym, czy nawet zwykłej odzieży, e, która nie ma mm, odpowiednich właściwości do tego, by funkcjonować w takich warunkach. I tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą UNIFEQ, który jest naszym partnerem, który udostępnia nam swoje umundurowanie, który udostępnia nam swoje mundury, które pozwalają nam funkcjonować w warunkach, gdzie mamy dużo błota, krwi, wilgoci, gdzie te tkaniny są bardzo mocno em, wystawiane na warunki meteorologiczne. Po każdym dyżurze czterodniowym te spodnie muszą być prane, więc po miesiącu mamy około dziesięciu prań, a mimo to ta tkanina dalej bardzo mocno się trzyma, ona dalej bardzo mocno nam służy, nie traci swoich właściwości, więc można powiedzieć e, pancerne spodnie, które przy tym nie tracą swoich właściwości, ale przy tym też są wygodne, nie krępują naszych ruchów, dają nam możliwość działania w ciasnych pomieszczeniach. My musimy się dużo schylać, kucać, klękać i te właściwości tych spodni, które mają wszelkiego rodzaju, nie tylko spodnie, ale też bluz, możliwość dostosowania się do ludzkiego ciała, robią nam niesamowitą robotę, mówiąc kolokwialnie.
Powiedz z Twojego też doświadczenia, jak ważne jest to e, bezpieczeństwo, jakie mundur powinien zapewniać żołnierzowi, no chociażby e, jeżeli chodzi o trudnopalność, no nie, i też i komfort termiczny.
To jest bardzo ważne, dlatego że wojna w Ukrainie pokazuje, że Rosjanie walczą wszelkimi możliwymi środkami bojowymi i niebojowymi. Więc jeżeli schowasz się w budynku i nie są w stanie cię dosięgnąć tam artylerią czy dronem, to oni cię spalą w tym budynku. I teraz w zależności od tego, co będziesz miał na sobie, takie obrażenia chociażby od ognia będziesz miał. Więc oddychalność, łatwopalność, wytrzymałość to są bardzo ważne elementy, które powinny współgrać ze sobą.
Okej, a z takiego też i wyposażenia jakby e, poza mundurem, ale bo też i używacie no, różnych e, zasobników, e, kamizelek. E, jak właśnie to wyposażenie dla, dla medyka powinno być skonfigurowane?
Przede wszystkim to wszystko powinno współgrać ze sobą. To nie mogą być autonomiczne elementy. To wszystko po założeniu na siebie powinno być, można powiedzieć, jedną kompozycją. Ta każda nutka musi być dopasowana do innej nutki. W związku z tym my przede wszystkim najpierw bardzo mocno w warunkach poligonowych sprawdzamy ten sprzęt, później on razem z nami jedzie do strefy. W strefie go jeszcze sprawdzamy. Jak nie ma żadnych zastrzeżeń, to standardowo wkładamy go do naszego, można powiedzieć, takiego opus oper, modus operandi działania. I tak jest z wyposażeniem UNIFEQ-u, który też dostarczył nam plecaki medyczne, zasobniki i wiele innych elementów wyposażenia.